Poseł Konfederacji ujawnił szokujące informacje. Mianowicie poseł Grzegorz Płaczek wyraził swoje zaniepokojenie i zdenerwowanie faktem, że w sytuacji, gdy deficyt budżetowy Polski na rok 2025 ma osiągnąć kwotę 289 miliardów złotych, Ministerstwo Finansów potwierdziło w odpowiedzi na jego interwencję poselską, że Rzeczpospolita Polska zobowiązała się do pokrywania odsetek od pożyczki udzielonej Ukrainie przez Komisję Europejską. Decyzja ta rodzi poważne pytania dotyczące priorytetów finansowych państwa w obliczu tak znacznego obciążenia budżetu narodowego. W odpowiedzi na zapytanie poselskie złożone przez Grzegorza Płaczka, Ministerstwo Finansów jednoznacznie wskazało, że Rzeczpospolita Polska przyjęła na siebie obowiązek regulowania odsetek wynikających z wspomnianej pożyczki. Poseł Płaczek zaznacza, że zobowiązanie to, podjęte w ramach współpracy z Komisją Europejską, może mieć istotny wpływ na stabilność finansową kraju, szczególnie w kontekście wysokiego deficytu budżetowego zaplanowanego na przyszły rok. Płaczek podkreśla, że sprawa ta wymaga szerokiej debaty publicznej na temat odpowiedzialnego zarządzania finansami publicznymi oraz ustalenia priorytetów w polityce finansowej państwa. Poseł na Platformie X napisał, iż pierwsza transza już za nami, tylko w 2024 roku. Zgodnie z prośbą strony ukraińskiej i umową spłaty odsetek, Polska dokonała wpłaty pierwszej części zobowiązania w wysokości 102 010 468 zł. Odsetki i kolejne wpłaty będą regulowane przez Polskę do końca 2027 roku. Wszystkim Polakom życzę miłego dnia. Przyznajcie Państwo, że jeśli te informacje okażą się na 100% prawdziwe, to mamy do czynienia z czymś iście przerażającym i realnie trzeba się martwić o dalsze losy nas, normalnych Polaków, chcących żyć w normalnym kraju, a nie jakimś nieśmiesznym cyrku. Idealnym podsumowaniem tego wszystkiego będą chyba te słowa.
W każdej istotnej dziedzinie życia państwowego ten rząd to jest albo nieporozumienie, albo stagnacja, albo szkody. Centralny Port Komunikacyjny rzekomo buduje człowiek, który kwestionował jego istnienie i twierdził, że on nigdy nie powstanie. Port kontenerowy w Świnoujściu ma budować człowiek, który twierdził, że ta inwestycja nie ma sensu. Elektrownia atomowa jest budowana w ten sposób, że przesuwane są lokalizacje, terminy, kwestionowane są dotychczasowe ustalenia. Właściwie w każdej dziedzinie, której nie dotkniemy, ten rząd nie ma czym się chwalić. Mamy rekordowy deficyt sięgający prawie 300 miliardów złotych i prawie połowy dochodów budżetowych. Nigdy w historii III Rzeczpospolitej nie było czegoś takiego, a premier chwali się statystykami gospodarczymi, które tak naprawdę nie są zasługą rządu, tylko są w dużej mierze zasługą sektora prywatnego, który ciągle ciągnie naszą gospodarkę do przodu, często wbrew obciążeniom, które na społeczeństwo, na gospodarkę nakłada rząd, wdrażając tutaj politykę klimatyczną, wdrażając różne bezsensowne i szkodliwe regulacje. Także w obszarze polityki międzynarodowej ten rząd to jest po prostu porażka.
Prezydencja unijna właśnie się kończy, miało być o bezpieczeństwie, tymczasem Polska pozostała zupełnie nieaktywna w wyartykułowaniu jakichkolwiek nowych propozycji. Jeżeli chodzi o zbudowanie mniejszości blokującej dla niszczącej polskie rolnictwo polityki wobec Ukrainy czy wobec państw Mercosur, nic na ten temat nie słyszymy.
Dajcie znać w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. Chętnie z wami podyskutuję i poczytam wasze opinie. Nie zapomnij także o subskrypcji tego kanału, abym mógł informować was na bieżąco o takich skandalach jak ten. Do usłyszenia!